Witam Was w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I warto oczywiście zacząć od tego, co udało się w poprzednim miesiącu zrobić i co będzie przeze mnie zbierane w najbliższym miesiącu. I z góry od razu Wam życzę wszystkiego dobrego na ten dwa tysiące dwudziesty czwarty, o, żeby Wasze cele, które macie w samej grze, się ziściły, ale przede wszystkim wiadomo w życiu prywatnym, żeby wszystko było ok i dużo zdrówka. I może przejdźmy właśnie do tego, co, co się udało zebrać i co będzie zbierane przeze mnie w najbliższym miesiącu. Jak osoby śledzące dobrze wiedzą, zmieniłem konto i teraz mam no dużo mocniejsze konto, na którym gram. Jeżeli ktoś chce sobie podejrzeć, to w odnośniku do tego filmiku daję link do S W G O G G, gdzie można sobie podejrzeć to moje konto, co tu na te, co na nim jest. Natomiast co ja na nim zrobiłem przez ostatni miesiąc, nie było to wiele, ponieważ wielkiego admirała podciągnąłem na relik ósmy z siódmego. Zamierzenie jest takie, że żeby ze statkami, jak już mam Iden Versio na reliku ósmym, e, przepraszam, na dziewiątym, e, to żeby po prostu e, zgrywało się to wszystko razem. E, Przede wszystkim jak ktoś gra chyba właśnie na Take Daggera czy jakieś inne dziwne kontry, to żeby speed po prostu się zgadzał w odpowiednim momencie, więc trzeba było tego Thrawna podciągnąć. Dzięki temu powinno mi dużo łatwiej grać właśnie tą flotą na Executora. Moffa Gideona podniosłem z reliku szóstego na relik siódmy, no i dostanie relik ósmy po to, żeby e, grać nim po prostu w rajdzie e, i pod to go podciągam, no i ogólnie Imperial Troopers tutaj będą przez to mocni. I jeżeli chodzi o statki, to powolutku tam zbieram bardzo bez odświeżeń statek Maraudera sześćdziesiąt siedem na sto Blueprints ma. Myślę, że w tym miesiącu może się już uda go uzbierać na siódmą gwiazdkę i będzie w porządku. Natomiast co będę robił jeszcze właśnie w tym miesiącu? Na pewno będę dalej zbierał Paz Vizsla. Ten jest na pięciu gwiazdkach, w chwili obecnej Gear jedenaście, po to, żeby grać nim oczywiście w Conquestie i ten hit e, zbierać, żeby oczywiście czerwoną e, skrzyneczkę, e, więc będę go dalej zbierał do siódmej gwiazdki i jak go zbiorę, no to e, będę go robił na relik siódmy pod e, event e, tej pani tutaj Bo-Katan Mandalore. E, jak widać, powoli Darth Bane się zbiera, ponieważ jest Conquest. E, I w tym miesiącu pewnie do farmy wejdzie I G albo Kelleran. Nie, pewnie I G Kelleran pewnie dopiero w następnym miesiącu, ale pewnie w tym rozpocznie się farma właśnie I G dwanaście Grogu, więc wtedy zacznę jego, jego zbierać, a pewnie dopiero właśnie w następnym Kellerana, no i żeby być gotowym do tej Bo-Katan Natomiast cóż, jak zrobię tego Moffa Gideona, Paza pewnie tam z, uda się pod koniec miesiąca dopiero zebrać, to pytanie, co robić dalej. I się biję z myślami, czy cisnąć dalej postaci pod raid, czy może Jabbę zrobić na Relic dziewięć, bo jak widzicie, wszystkie pozostałe ważniejsze legendy na Reliku dziewięć są, tylko nie ma właśnie tego Jabby. E, więc muszę się zastanowić, czy robić postaci pod raid, a jak tak, to e, jeżeli tak, to pewnie Admirał Ackbar, który gdzieś tu jest, powędruje na dużo wyższy relik. W chwili obecnej ma relik trzeci, a jak go e, będę cisnął pod raid, no to pewnie pod relik os-, aż ósmy, żeby mocno podciągnąć mu, podciągnąć wynik oczywiście. No i tam jeszcze z ewoków można by podciągnąć Chief e, Chirpę. Nie, Chief Chirpę już mam, o, to nie muszę. To bym tylko musiał Ackbara tak naprawdę podciągnąć pod relik wyższy, żeby cisnąć raid, więc chyba się zdecyduję i chyba tego Ackbara podciągnę, bo jak widzicie, Chirpa już jest, więc um, raid z tym Chirpą naprawdę fajne wyniki da się zrobić, tylko właśnie brakuje mi tego admirała Ackbara i no będzie całkiem fajny wynik od niego o, robiony, e, więc zobaczę, czy od razu pójdę po admirała Ackbara, czy, czy jeszcze tego Jabbę zrobię na Relic dziewięć. Tu jeszcze się bije, biję z myślami, bo jak na razie widzicie, Jabba tylko Relic osiem, a jak jego podciągnę pod dziewiątkę, no to wszystkie legendy zrobione tak jak trzeba i można powiedzieć z głowy. Um, Natomiast to w sumie tyle. Na pewno Moff Gideon na Relic ósmy będzie zrobiony pewnie gdzieś za tydzień. Paz Vizsla będzie robiony dalej, no i właśnie albo Ackbar, albo Jabba. Nad tym się zastanawiam, ale chyba jednak tego Ackbara tam podciągnę jeszcze pod raid i będę miał święty spokój i wynik będzie dobry robiony, a w chwili obecnej z ostatnim rajdem zrobiłem, już wam pokażę, trochę ponad trzynaście milionów, ale myślę, że teraz już troszkę bardziej ogarniam rajd i, e, i będzie ten wynik trochę lepszy teraz zrobiony. O, tutaj trzynaście sześćset, czyli ten target, gdzie jeszcze jest ta waluta M K trzy. To teraz myślę, że może tak koło piętnastu bym był w stanie zrobić, że jak podrobię Ackbara, to, to ta granica piętnaście pięćset myślę, że spokojnie do zrobienia będzie. A moja gildia teraz ma w planach zrobienie mm, sześćset sześćdziesiąt pięć, jak widać już to było bardzo blisko, ale się jeszcze chyba jeszcze nie udało. Ale myślę, że z tym rajdem już to wyjdzie i będzie ta przedostatnia skrzynka zrobiona, więc rajd będzie na naprawdę fajnym poziomie zrobiony. Natomiast cóż, rozpoczyna się rok, więc jak zwykle trzeba będzie zrobić filmiki o tym, co w Star Warsach za ostatnim rokiem dodali nam producenci, a ten rok był całkiem dobry, mi się wydaje. Natomiast będzie też taki filmik o tym, czy warto rozpocząć grę w Star Wars Galaxy of Heroes w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I wiem, że przede wszystkim go oglądają nowi gracze i jest ich dużo i Osoby, które na co dzień oglądają, raczej ten filmik unikają, ale jeżeli będziecie mieć czas, to, to bym zachęcał tylko, żebyście napisali w komentarzu, jak się pojawi już ten filmik, e, czy warto zacząć w Star Wars Galaxy of Heroes, czy waszym zdaniem warto rozpocząć grę w Star Wars Galaxy of Heroes, bo sporo nowych graczy czyta i zastanawia się, no i ja zrobię filmik i niektórzy myślą, mogą myśleć, że tak, jak najbardziej, bo, bo robię filmiki o tym, a wy jak dacie znać graczy, którzy grają na co dzień, to jest dla takich osób bardziej wartościowe. Jak wy napiszecie właśnie, czy warto grać, czy nie w Star Wars Galaxy of Heroes, więc jak będziecie mieć czas, to jak się ten filmik pojawi, to zapraszam. Natomiast słyszycie pewnie, moje gardło jeszcze nie jest w najlepszej formie, ale jak już tylko będzie w dobrej formie, no to właśnie filmik przede wszystkim z rajdu się pojawi. No i te pozostałe właśnie jak ranking postaci, ranking omikronów, ranking statków, czy warto zacząć właśnie grę w Star Wars Galaxy of Heroes, no i podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Star Wars Galaxy of Heroes tego, co nam producenci podrzucili. Więc jak tylko się podkuruje jeszcze trochę, to sporo filmików się w styczniu na pewno pojawi, także będzie całkiem bogaty ten miesiąc. No a cóż, dwa tysiące dwudziesty trzeci, tak z, z krótkich jeszcze podsumowań, no to wbiłem tysiąc subskrypcji, wszystkim za to dziękuję, tym, którzy subskrybują kanał, no i przede wszystkim tym, którzy oglądają, bo dzięki wam widać, że warto to robić. To tyle ode mnie. Dajcie znać, co wam się udało zrobić fajnego w tym miesiącu, w miesiącu grudniu, oczywiście w poprzednim miesiącu, no i też co, co fajnego z takich dużych milestone'ów udało wam się zrobić w dwa tysiące dwudziestym trzecim. No i to na pewno Leia Organa, no bo to jest kolejna G L K. No i udało mi się wtedy jeszcze na starym koncie doktor Apre nadrobić, no tutaj na tym koncie to mam, więc nie ma akurat problemu. Zobaczymy, jaki to będzie rok, na pewno interesujący. To tyle, no i do zobaczenia w kolejnych filmikach ze Star Wars Galaxy of Heroes.